Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na WSA, WroSoftware Academy. Dzisiaj będzie o wyjątkach. Opowiemy sobie, czym są wyjątki, do czego służą i jak je obsługiwać. Będzie także o rzucaniu i łapaniu. Temat jest dość obszerny i nie damy rady opowiedzieć sobie o wszystkich aspektach, dlatego też podzielimy sobie na kilka części. Najlepiej tłumaczy się poprzez praktykę. Tym samym przejdziemy do naszego IDE. Tradycyjnie stwórzmy sobie klasę z mainem. OK. I zróbmy przykład pierwszy. Załóżmy, że naszym zadaniem jest pobrać od użytkownika liczbę i ją wydrukować. W kalkulatorze robiliśmy to następująco. Zdeklarujemy sobie zmienną number, później wywołamy metodę getNumber, a na koniec wydrukujemy tą liczbę. Zostało nam zaimplementować getNumber. Ale zanim to jeszcze potrzebujemy skanera. OK. Zaczniemy od sysouta, ale takiego zwykłego. Podaję liczbę. Następnie scanner next line. Przypiszemy sobie do zmiennej line, a następnie return integer parse int i line. Super. To teraz uruchommy ten kod. I o ile podawaliśmy normalnie liczby, to wszystko działało. Ale założę się, że przynajmniej raz Wam się zdarzyło wstawić tam jakiś znaczek, który nie jest liczbą.
I wtedy pojawiło się takie czerwone coś. Program nam się wysypał i rzuciło nam czymś czerwonym, co świadczy, że dobrze nie jest. Czyli tak naprawdę dostaliśmy wyjątkiem. Wygląda strasznie, ale spokojnie. To tylko logi. Nie gryzą, nie są groźne. Wystarczy tylko dokładnie przeczytać. Na początek mamy informację exception in thread main. Co oznacza? Zapewne, jak już wspomniałem, aplikacja może działać na wielu wątkach. Czyli uruchamiamy kilka procesów równolegle i one dosłownie równolegle obok siebie idą. I teraz jak poleci wyjątek, nie wiemy, z którego wątku on poszedł i nie wiemy, z jakimi parametrami dany wątek był. Dlatego każdy wątek ma swoją nazwę. Gdy uruchamiamy aplikację z maina, to jak teraz i na jednym wątku lecimy, to nazwa wątku jest main od nazwy main. Następnie mamy klasę wyjątku. Java Lang Number Format Exception. Jak klikniemy, widzimy, że jest to jakaś klasa. Do tego mamy message. To jest customowy message, możemy wpisać co chcemy. W tym przypadku jest format input string i tekst, który nie dał się sparsować. To jest wyjątek. O dziedziczeniu będzie, ale widzimy tutaj słówko extends, czyli rozszerza klasę illegal argument exception. Jak z kontrolem klikniemy na tą klasę, widzimy, że ta z kolei rozszerza runtime exception, a runtime exception rozszerza exception, czyli to są wyjątki. Czyli pierwszą linijkę mamy już ogarniętą. Poszedł konkretny wyjątek z konkretnym message'em. Message to jest tutaj ten argument. Następnie mamy tak zwany stack trace. Jak pamiętacie, gdy uruchamialiśmy rekurencję, wówczas w debugu pokazywałem, jak metody układają się w stacku. Stack z angielskiego stos i jest to rodzaj pamięci typu stos. Można go sobie wyobrazić jako stertę ubrań i gdy rzucamy jedno ubranie na drugie, układa nam się sterta. Tylko z tej sterty nie jesteśmy w stanie wyciągnąć czegoś spod spodu, nie rozgrzebując wszystkiego dookoła. Ubrania będziemy zdejmować z góry, czyli dokładamy na górę, zdejmujemy z góry. Analogicznie metoda. Jak wywołujemy metodę, potrzebuje ona jakiejś pamięci, chociażby dla zmiennych, które deklarujemy. Tak jak w naszym przypadku zmienna line albo zmienna number. Gdzieś te dane muszą być przechowywane i one są właśnie przechowywane w obrębie pamięci stack. Problem jest taki, że my nie wiemy, ile tej pamięci zarezerwować, ponieważ zachowanie metody w środku może być bardzo dynamiczne. Ale pamięć stack ma tą zaletę, że pamięć jest zarezerwowana po kolei, a więc nie mamy potrzeby zarezerwowania określonej ilości. Jak będziemy potrzebować kolejne, to będziemy rezerwować dalej. Po wykonaniu się metody, pamięć zarezerwowana przez tą metodę zostanie zwolniona. Tym samym, jeżeli w obrębie jakiejś metody wywołamy jakąś inną metodę, to ta pamięć z example 1 nie zostanie jeszcze zwolniona, ponieważ metoda jeszcze się nie skończyła, ale zarezerwujemy pamięć dla kolejnej metody.
Tym samym, jeżeli poleci wyjątek, ja mogę bez problemu przejść się po tej pamięci i pozbierać informację, która metoda którą metodę wywoływała, żeby utworzyć sobie taką ścieżkę, trace. Stąd też nazwa stack trace. I teraz naszą ścieżkę możemy prześledzić, co się u nas wydarzyło. W pierwszej kolejności mamy nazwa klasy oraz metoda, która była wywoływana. W nawiasie nawet mamy nazwę klasy i numer linii, w której to się wydarzyło. Jak klikniemy na to z kontrolem, zostaniemy przekierowani. I tu widzimy, że mamy new, number format exception, nasz message i tu dodatkowe parametry. Czyli w tej metodzie został zbudowany wyjątek. Przejdźmy dalej. Tutaj słowem kluczowym będzie słówko throw, czyli rzucać, ponieważ wyjątki się rzuca. To jest tak jak z piłką. Ja jestem w stanie wziąć piłkę i nią rzucić. W którym miejscu i przez kogo zostanie złapana, to już nie ode mnie zależy. Ja piłkę rzuciłem. I tak samo będzie z wyjątkiem. Ja mogę wziąć wyjątek, rzucić, a on w odpowiednim momencie będzie złapany. Może być złapany zaraz blisko przy wywołaniu tej metody, która rzuciła, a może być złapany dopiero daleko, daleko gdzieś w procesie. Wyjątki, które nie zostaną złapane, zostaną obsłużone w standardowy sposób przez samą Java. Czyli jeżeli my, tak jak tutaj, nie złapaliśmy wyjątku, wyjątek przeleciał przez naszą aplikację, wyleciał z maina i tam został złapany przez wirtualną maszynę Java, po czym obsłużony. A więc słówko throw oznacza, że ja rzucam wyjątkiem. W tym przypadku za throw mamy wywołanie metody, która służy za budowanie wyjątku. Równie dobrze możemy tutaj po prostu napisać new number format exception i tyle. Tym samym słówko throw wchodzi do kategorii słów kluczowych, które przerywają nam proces. Tak samo jak return, yield i break. Idźmy dalej. Ta metoda z kolei została wywołana przez metodę parseInt z parametrem string. Tu już zaczyna być znajomo. A ta z kolei została wywołana przez integer parseInt w naszej metodzie getNumber. I stąd poleciał wyjątek. Następnie to było wywołane przez metodę example1, a example1 został wywołany przez metodę showExample, a ta z kolei została wywołana z metody main. I w ten sposób możemy przejść przez całą ścieżkę, jak to zostało wywołane. Czyli w metodzie main wywołaliśmy showExample, ta metoda wywołała nam example1, example1 wywołał getNumber, getNumber wywołał integer parseInt, a ten wywołał wewnątrz metodę parseInt, która to rzuciła wyjątkiem.
To teraz jak to możemy obsłużyć? Możemy to zrobić w prosty sposób na zasadzie prób i błędów, czyli bloku try catch. Try, czyli spróbuj, i my będziemy próbować wywołać jakiś kod, a gdy nam się nie uda i zostanie rzucony wyjątek, my możemy spróbować ten wyjątek złapać. W catchu tworzymy nawiasy, analogicznie jak na przykład dla switcha albo ifa, i piszemy, jakiej klasy wyjątek chcemy złapać. Możemy złapać na przykład exception, czyli tak naprawdę wszystkie wyjątki, jakie będą istnieć, to my wtedy złapiemy, a możemy chcieć złapać tylko nasz konkretny wyjątek, na przykład number format exception. I teraz jak złapiemy ten wyjątek, to możemy daną sytuację obsłużyć, kiedy nie udało nam się parsowanie. Na przykład wydrukujemy sobie tekst to nie jest liczba, a następnie wywołamy rekurencyjnie getNumber. Dzięki czemu ja będę się kręcił tutaj w kółko dotąd, aż ktoś mi poda wreszcie tą liczbę poprawnie. Zobaczmy. Jeżeli podam liczbę niepoprawną, to nie jest liczba. To też nie jest liczba, ale tu już jest liczba. Tu oczywiście jeszcze możemy zrobić konkatenację i wstawić, co to jest za linia. Ale nie możemy. Dlaczego? Znowu wracają nam czkawką zakresy zmiennych. Zmienna line została zdeklarowana w bloku try. To oznacza, że zgodnie z zasadą od klamerki do klamerki zmienna jest widoczna tylko w tym zakresie. Co oznacza, że tutaj mam już inny blok i już tutaj jej nie będę widział. Tym samym ja mogę sobie stworzyć tutaj inną zmienną, która również będzie się nazywała line, ale ta zmienna jest zupełnie inną zmienną niż zmienna ta. Nazywają się tak samo, ale mają dwa różne zakresy. Technicznie możliwe, w praktyce nie polecam. Dlatego, że nazywając je tak samo, spowoduje, że nie będę wiedział, która nazwa należy do której fizycznie zmiennej. Będzie wprowadzał dużo zamieszania i niepotrzebnej komplikacji. Żebym tą zmienną line widział w bloku catch, to ja muszę ją wynieść po prostu piętro wyżej, do metody. I teraz zgodnie z zasadą jest widoczna od klamerki do klamerki, ale już metody, a więc w całym zakresie bloku try catch. A teraz pytanie, jak możemy jeszcze inaczej obsłużyć wyjątek? Po złapaniu go możemy go również rzucić dalej.
Dokładnie ten sam wyjątek. To będzie w sytuacji, kiedy na przykład chcemy tutaj sobie albo odlogować jakąś sytuację, albo zmodyfikować parametry, albo w obrębie klasy, albo w obrębie metody, zanim wyjdziemy z metody. Na przykład argumentu, co jest niedozwolone zgodnie z zasadami clean code'u, ponieważ wywołamy wtedy side effect, czyli efekt uboczny. Ale najczęściej to będzie się wiązało z tym, że chcemy zmodyfikować stan naszej klasy, na przykład zamknąć skaner. Mamy otwarty strumień i przy wyjątku chcemy po prostu ten strumień zamknąć, żeby móc go w innej sytuacji otworzyć ponownie. Możemy też mieć licznik wyjątków. I przy każdym takim wywołaniu licznik wyjątków podbijać. Ale możemy również rzucić swoim własnym wyjątkiem. Czyli możemy sobie napisać new exception i świeci nam się na czerwono. Pytanie dlaczego? Jak najedziemy na myszą albo klikniemy Alt Enter, podpowiadają nam się dwie rzeczy. Add to method signature albo try catch. Jak klikniemy try catch, to mamy obsłużone to w taki sposób, jak przed chwilą to zrobiliśmy. Natomiast jak weźmiemy method signature, doszedł nam napis na sygnaturze metody throws exception. I ta informacja oznacza, że metoda będzie rzucać wyjątkiem. I teraz z kolei nam się świeci na wywołaniu metody na czerwono. No i tutaj będziemy mieli dokładnie tę samą sytuację, czyli albo dodanie do sygnatury, albo try catch. Jak dodamy do sygnatury, znowu nam się na wywołaniu z kolei tej metody świeci na czerwono. I tak w nieskończoność, aż wywołamy try catch. I teraz pytanie, dlaczego mimo że parseInt rzuca wyjątkiem, to nie byliśmy zmuszeni tworzyć bloku try catch, natomiast jak my stworzyliśmy wyjątek, jesteśmy jakoby zmuszeni. To wynika z rodzaju wyjątku, ponieważ wyjątków są dwa rodzaje. Mamy wyjątek, jak na przykład exception, który należy do wyjątków checked i są to wyjątki, które musimy obsłużyć. Czyli wywołanie metody, która rzuca wyjątkiem typu checked, wymaga obsłużenia go od razu na wywołaniu tej metody. Czyli tak jak w tym przypadku, getNumber musi zostać obsłużony przez metodę, która ją wywołała. Albo poprzez rzucenie tym wyjątkiem, albo poprzez blok try-catch. Jeżeli rzucimy wyjątkiem, zaznaczymy, że rzucamy dalej wyjątkiem, to z kolei wywołanie tej metody musi zostać obsłużone.
To wynika z sytuacji, kiedy rzucamy wyjątkami, które są kluczowe dla procesu. Na przykład chcemy coś zapisać w pliku, a my tego pliku nie znaleźliśmy. Albo chcemy odczytać ten plik, ale lokalizacja pliku jest błędna, albo plik jest uszkodzony. Takie wyjątki będą charakteryzować się tym, że mają w sygnaturze napisane, że rzucają wyjątkiem i przy wywołaniu takiej metody kompilator zmusza nas do obsłużenia. Drugi rodzaj wyjątków to są wyjątki unchecked. Przykładem jest runtime exception. I to są wyjątki, które rzucamy, które przerywają proces, ale one nie są krytyczne dla systemu. Czyli my przerwiemy działanie aplikacji, ale wcale nie musimy go jawnie obsługiwać. Zaletą takich wyjątków jest to, że nie muszę latać i w każdym miejscu obsługiwać try-catcha. Mogę mieć zaznaczone w sygnaturze, że rzucam wyjątkiem, ale wcale nie muszę mieć. Bez względu na to, czy zaznaczę, czy nie, metoda, która ją wywołuje, nie musi jej obsługiwać. Mogę to obsłużyć dopiero dużo dalej, na przykład tutaj. Weźmiemy wszystkie wyjątki i możemy na przykład zrobić print stack trace, czyli wydrukujemy cały stack trace do logów, w naszym przypadku na konsolę, ale nie przerywamy procesu, idziemy z procesem dalej. Gdybym tutaj zrobił sysout, to ten sysout zawsze się wykona, ponieważ my złapaliśmy wyjątek, obsłużyliśmy go i poszliśmy dalej. Zróbmy dla zobrazowania różnicę. Pierwsza metoda będzie rzucała wyjątek exception. Nie muszę podawać argumentów. Druga natomiast rzuci runtime exception. I widzimy, że w tej pierwszej zmusza nas do zastosowania sygnatury. I teraz przy wywołaniu, jeżeli użyję runtime exception, to jest wszystko ok. Jeżeli użyję exception, wówczas muszę to obsłużyć.
I to jest to. Ok, uruchomimy aplikację. Gdy podam błędną liczbę, już widzimy, że już nie pojawił nam się wyjątek Number Format Exception, tylko nasz wyjątek Runtime Exception. Co oznacza, że utraciliśmy informację o stack trace'u z oryginalnego wyjątku. Jak to możemy naprawić? Możemy dopisać jako drugi argument w naszym Runtime Exception, analogicznie w exception będzie działać tak samo. Drugim argumentem będzie nasz wyjątek, który dostaliśmy, który złapaliśmy. I teraz wywołanie tego z kolei spowoduje, że mamy również nasz oryginalny wyjątek. Ale struktura logów już się nam trochę zmieniła. I najczęściej taką właśnie strukturę logów będziemy widzieć. Przeanalizujmy. W pierwszej linijce mamy wyjątek, który ostatni został zbudowany, czyli nasz, z naszym komunikatem i tak dalej. Mamy stack trace zaczynający się od tego miejsca, gdzie ten wyjątek został utworzony. Następnie wywołanie metody, które prowadzi nas do maina. Co ciekawe, zauważmy, że end of app również się wykonał, czyli aplikacja wykonała się do końca, mimo że poleciał wyjątek. Ale my ten wyjątek złapaliśmy i nie rzucaliśmy nim dalej. Czyli jeżeli nie rzucimy wyjątkiem, to od tego momentu aplikacja będzie się dalej wykonywać. To trzeba mieć na uwadze. I teraz mamy stack trace pierwszy, a następnie mamy klauzulę caused by i mamy oryginalny wyjątek. Co oznacza, że ten wyjątek został spowodowany przez ten wyjątek. I tu już mamy znane nam logi, czyli stack trace od momentu budowania wyjątku, przez rzucenie wyjątku, wywołanie metody, która rzuciła wyjątkiem i wywołanie naszej metody. Tutaj. A następnie mamy trzy kropeczki three more, co oznacza, że na tym stacku są jeszcze trzy dalsze elementy. Tylko one nie zostały wydrukowane, dlatego że pokrywają się z tym, co już zostało wydrukowane, żeby nie duplikować niepotrzebnie kodu. I to są te trzy ostatnie elementy. I teraz, jak analizujemy takie logi, gdzie mamy bardzo dużo takich stack trace'ów? Po pierwsze, czytamy pierwszy wyjątek i analizujemy, co się wydarzyło. Dlaczego? User input data is not number. A kiedy chcemy zlokalizować, gdzie to jest, to często pierwszy wyjątek nam tego nie powie. Musimy pójść do źródła i szukać w ostatnim caused by fragmentu, który nas interesuje. I to będzie to miejsce, które wywołało metodę.
W IntelliJ jest o tyle łatwiej, że klasy dotyczące bibliotek zewnętrznych są na szaro, klasy, które są przez nas napisane, są na niebiesko. Więc łatwo jesteśmy w stanie zidentyfikować, w którym miejscu nasz kod popsuł aplikację. O wyjątkach możemy powiedzieć sobie jeszcze jedną rzecz. Mianowicie, wyjątki na ogół kojarzone są z wyjątkami systemowymi. Tak jak tutaj. Nie udało się sparsować, poleciał wyjątek. Nie znaleźliśmy pliku, który chcemy odczytać. I zazwyczaj jak się uczymy o wyjątkach, to uczymy się w tym kontekście, że wyjątki to obsługują błędy, które wydarzyły się i które musimy w jakiś sposób ogarnąć. Tak, ale nie zawsze. Ponieważ wyjątek będziemy rzucać wtedy, kiedy mamy sytuację wyjątkową, kiedy nie jesteśmy w stanie dalej obsłużyć procesu. Ale nie tylko związanego z systemem, również związanego z biznesem. Możemy na przykład na etapie walidacji rzucać wyjątkami biznesowymi, kiedy trafia nam się sytuacja wyjątkowa, której co prawda technicznie jesteśmy w stanie ją obsłużyć, ale biznesowo jest niedopuszczalna. Na przykład tworzymy fakturę. W ramach tworzenia faktury sprawdzamy NIP i okazuje się, że NIP na przykład ma nieprawidłową liczbę znaków, albo są tam litery, albo jest niepoprawna suma kontrolna. Technicznie jesteśmy w stanie to obsłużyć, ale biznesowo jest to niedopuszczalne, ponieważ niesie za sobą implikacje fiskalne. A więc pod tym kątem będziemy też dzielić wyjątki na systemowe, kiedy nie możemy obsłużyć procesu ze względu na system, jak na przykład number format exception albo null pointer exception. I będziemy dzielić na wyjątki biznesowe, które są związane z przerwaniem ze względu na proces biznesowy. Tak jak w naszym przypadku był ten NIP. Jeśli chodzi o wyjątki, to by było na tyle. Reasumując, wyjątki można rzucać i można je łapać. Obsługujemy je poprzez blok try catch. Tu dochodzi jeszcze słówko finally, co oznacza, że ten blok wykona się zawsze. Niezależnie czy przejdziemy przez try i nie poleci wyjątek, czy wyjątek poleci. Tuż przed returnem i tuż przed rzuceniem wyjątku wykona się blok finally. Ponadto wyjątki dzielimy na wyjątki typu checked i wyjątki typu unchecked. I inna klasyfikacja, że wyjątki dzielimy na wyjątki systemowe i wyjątki biznesowe. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, daj łapkę w górę, kliknij subskrybuj i dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Do zobaczenia.